Hejka kochani! Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Było mnie bardzo długo, ponieważ no po prostu tak wyszło. W każdym razie stwierdziłam, że jednak chcę wrócić, w sensie wrócić, no, że po prostu chcę nagrywać. I no i tak, i tak stwierdziłam, że po prostu sobie coś zacznę nagrywać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem właśnie przed budynkiem, idę zaraz na terapię i powiem Wam co, że, że zaczęłam oczywiście nagrywać, wiecie kiedy? Tydzień przed rozpoczęciem sesji. W weekend mam pięć egzaminów. Jeden już jest za mną. W ostatni weekend miałam, teraz mam w sobotę i w niedzielę pięć egzaminów łącznie, więc stwierdziłam, że why not? Super czas, żeby zacząć nagrywać, żeby, żeby miała co robić, prawda? No bo przecież nie mam co robić. Absolutnie. Jeszcze tylko muszę odkurzyć co? Pustynię. Idę na terapię i widzimy się później. Ale po prostu chciałam się do Was odezwać teraz. Jakoś tak mnie naszła wena, że się odezwę, więc się odzywam. Dzisiaj jest wtorek. Humor mam taki se. Ale byliśmy w Figle Mikropiekarnia. To jest na garnizonie i specjalnie jechaliśmy tam w korkach czterdzieści minut, żeby kupić chleb, bo ostatnio mi się chciało takiego zwykłego chleba na zakwasie. I tak on wygląda. Jest tak duży jak moja głowa. Widać?
Jestem.
I robimy test. Ja ogólnie nie lubię jeść dupek,
Ja lubię.
ale z tego chleba akurat lubię. Więc sobie zrobimy test dupki z masełkiem. Mhm. Tak.
Banging like a biscuit.
Węgiel. Chcesz spróbować? Nie zapomnij, co lubisz.
A.
No.
<laughs> No, rwi. Rwi. No.
Dobry, no. Z masełkiem.
Mógłbym komuś krzywdę zrobić za ten chleb może.
Mm, pyszne. Mm. Do tego Maciej sobie wziął bagietkę. Też taką samą. Po prostu.
To jest.
I jeszcze wzięłam coś takiego, już pół zjedliśmy, bo to jest tak pyszne. To jest, to się nazywa jak? Bostok, tak? Bostok. Mm, z jagodami. Tu macie jakąś chałkę taką, chyba nie wiem, na maśle pieczoną czy coś takiego. A na górze jest po prostu taki, bo to jest gdzieś takie duże, nie? Mm, a na górze jest po prostu taka kruszoneczka. Przepyszne. Zrobić wam test? Mm. Takie słodziutkie, fajne. No, no i chrupiące. Ta, ta kruszonka na górze tak chrupie. No przepyszne to jest. Dobrze, że mieszkamy tak daleko, bo no po prostu byśmy cały czas jedli ten chleb. Ja bym mogła zjeść cały taki bochen chleba. Jest tak pyszny. I tak ładnie pachnie. No cudo. Kochani, będę robić maczę. Bo ostatnio właśnie sobie robiłam i się...
No musisz sobie kupić tam do, dobrą.
No muszę sobie kupić tą dobrą, co mi smakuje, natomiast tą, co mam, też wypiję, będzie git. I muszę posprzątać tą szafkę, bo jest... No dobra, nie chcę nawet tego pokazywać. I ja będę ją mieszać tym, ponieważ jeszcze nie dorobiłam się jak też tam tego masażera takiego do maczy, więc będę robić to takim spieniaczem. Ale podobno takim spieniaczem też jest git, więc mam taką maczę, ona jest z kolagenem, ale to nie jest ta macza jakaś tam, wiecie, taka popularna, tylko kupiłam ją w jakiś tam, w jakimś tam sklepie z herbatami i no nie jest ona najlepszej jakości, tak mi się przynajmniej wydaje, bo trochę mi zajeżdża y, rybą, a podobno taka macza y, dobra nie zajeżdża rybą, więc nie wiem. Jak wiecie, to dajcie znać, jak pijecie często maczę. Bo ja piję tylko jak gdzieś jesteśmy, a w domu sobie nie robię, bo właśnie ta tak średnio mi smakuje, ale no chcę ją wykończyć, żeby się nie zmarnowała.
No tak.
Dobra, zalewamy to spienionym mleczkiem. Ej! Jestem matcha pro. Dobra, kochani, robimy test mojej maczy. Ej, na ciepło jest dobra.
Dobra ryba na ciepło?
Ej, nie, spoko jest.
Wywar z ryby?
Właśnie nie czuć tego rybnego smaku, jak z mlekiem pijesz tak. Approved. A w ogóle muszę sobie zrobić brwi. Jezu, masakra. Tu jestem wysypana cała.
No zrób sobie taką jak ja brew. <laughs>
Patrzcie, Zeusek leży biedny po operacji.
Bidny.
Zeusiu, Zeusiu,
Zeus!
Zeusek.
<laughs> Abażur. Abażur!
Biedny jest. Witam się z wami w... Jaki dzisiaj dzień?
W tym pięknym dniu.
W środę. Nie wyspałam się, bo miałam jakieś koszmary w nocy i do tego...
No pochwal się, pochwal się, co zrobiłaś.
Nie, nie będę mówić. E, miałam jakieś koszmary w nocy, budziłam się cała spuchnięta, nawet palce mam spuchnięte od rąk i od stóp, w ogóle dziwna sprawa. E, miałam jakieś koszmary właśnie, nie mogłam spać. E, no tragedia. Wiedziałam, że to jest dobry moment, żeby wrócić na prawidłowe tory, więc zaczynamy tak. Pijemy sobie y, żelazo.
Pijemy za lepszy czas.
Tak. E, pijemy sobie... Tutaj Mati sobie... Zeus! Chodź! Zeus! Dobry pies! Pijemy sobie kolagen, taki ten mam, bo już mam końcówkę, więc go dokończę, ale chciałabym sobie zamówić chyba szoty. E, I co jeszcze? No i to wszystko. No więcej wody, zrobię sobie zaraz pokrzywę, bo jestem naprawdę, aż nie mogę ściskać rąk, tak nie? Nie wiem, o co chodzi. No i, i tak to właśnie będzie wyglądało. Wczoraj przeczytałam osiem e, prezentacji. Czyli osiem razy dwa to jest sto, czyli jakieś sto sześćdziesiąt slajdów. Wczoraj przerobiłam.
osiem razy dwa to sto sześćdziesiąt.
No ale z dwadzieścia, nie? Eee, co? Dobrze gadam?
osiem razy dwa, szesnaście.
Czy, ale osiem razy dwadzieścia, sto sześćdziesiąt. No Jezu, ja już nie myślę, nie? Dzisiaj muszę przeczytać jakieś sto czterdzieści stron.
Tylko.
Także ses- sesja wjeżdża na pełnej, jak to się mówi. Yy, I co? A, wczoraj w ogóle mieliśmy fajne spotkanie z behawiorystką,
To jest.
która nam dała tipy, no bo mamy problem właśnie jeszcze, że Buddy po prostu jest no, dość, dość mocno zestresowany yy, przez Zeusa. W sensie Zeus mu nic nie robi, ale Buddy się stresuje, że jest duży pies w domu, więc no. No i dostaliśmy właśnie dużo tipów, dużo zaleceń, jak to zacząć, jak zacząć nad tym pracować i tak dalej, więc, yy, więc fajnie, cieszymy się, bo może w końcu się uda
Ich pogodzić.
ich pogodzić. W sensie nie są pokłóceni, ale Buddy po prostu nie bardzo akceptuje Zeusa, więc będziemy się starać to naprawiać. Hejo, dzisiaj jest piątek. Cały czas po prostu siedzę, znaczy no może nie cały czas, ale dużo czasu spędzam na, na tym, że uczę się do sesji, bo teraz właśnie mam w weekend pięć egzaminów. Nie wiem, czy to już mówiłam, czy nie. Nie pamiętam. W każdym razie teraz robię sobie, kroję fasolkę szparagową i będę sobie ją robiła na obiad. Ostatnio w ogóle y, żyję na fasolce szparagowej, takie mam wrażenie, bo co chwilę ją jem. Aha, chciałam, y, nie wiem, czy już chyba mówiłam już, że Leoś chodzi do żłoba. Y, już, czekajcie, ile już? Miesiąc, półtora miesiąca. I no ja byłam ogólnie spoko nastawiona, słuchajcie, no bo on jest takim bardzo odważnym dzieckiem, zupełnie takim, wiecie, no ogarniętym mocno. Wydaje mi się, że to przez to po prostu, że ma starsze rodzeństwo i jakoś tak to samo się dzieje, jak się ma starsze rodzeństwo chyba. Ja chyba też byłam dosyć ogarnięta z tego, co pamiętam. Mam starszą siostrę, więc to pewnie dlatego. <laughs> Byłam bardzo pozytywnie nastawiona i w ogóle, wiecie, wiedziałam, że on sobie da radę i tak dalej, że, że luz, że adaptacja minie bardzo fajnie i tak dalej. E, bardzo się bałam o Witka, no wiecie, to też pierwsze dziecko i tak dalej, więc no, to było normalne, że się boję. Natomiast ym, tutaj z Leosiem było tak, że po prostu wiedziałam, że on sobie super poradzi na tej zasadzie, że on się szybko zaadaptuje i tak dalej. No i słuchajcie, e, okazało się, że tak, Witek szybko się bardzo zaadaptował w żłobku e, i w przedszkolu tak samo. E, natomiast jeżeli chodzi o Leosia, no to nie spodziewałam się, że będzie to e, no takie ciężkie dla, dla mnie, no i też dla niego. E, e, czasami tak się, wiecie, zastanawiam, czy on jest na to gotowy, natomiast no panie w, w żłobku mówią, że, że jest okej. Tylko że no ma takie zachowania, w sensie zachowania, po prostu ciężko nam się rozstać. Z Witkiem to było właśnie zupełnie inaczej. Ja byłam gotowa na to, że, że Leoś po prostu pójdzie i wiecie, i no i tyle z tego będzie, że on po prostu pójdzie do dzieci i jakby będzie się super bawił. Natomiast okazało się, że tak nie jest, że bardzo często, znaczy bardzo, no, że bardzo często ma tak, że, że wiecie, że jak ma na przykład gorszy czas, gorszy dzień, no to jest lipa, albo że często ma taki słabszy dzień i właśnie chce do mamy i tak dalej. No i też walczyłam z myślami, czy by go może nie zabrać z tego żłobka, że może nie jest gotowy i tak dalej, no ale trochę Poświęciliśmy na tą adaptację i no i jeszcze jakby nie mam takiego stuprocentowego zdania, czy, czy chcę, żeby został, czy nie. Natomiast ym, ja od września, yy, czy tam od września chcę iść do pracy, więc też łatwiej mi będzie, jak ta adaptacja jest, łatwiej mi będzie, jak wiem, że on już będzie po tej adaptacji i tak dalej i wiecie, i no i że już będzie taki zaklimatyzowany w tym żłobku, aniżeli jakbym go puściła od września i od września poszła do pracy i no i bym się martwiła w pracy, nie? Że ciekawe, co tam się dzieje i tak dalej. Boję się, że każde dziecko jest inne, totalnie. Nawet yy, z tej samej rodziny, więc, yy, więc no, tak to wygląda u nas. Jest to ciężka dla mnie rzecz, yy, nie powiem, że nie. Yy, może też przez to, że yy, z Leosiem po prostu miałam, znaczy z Witkiem też, ale z Leosiem miałam ciężką ciążę, jakby staraliśmy się o niego dosyć, yy, znaczy no dosyć, staraliśmy się o niego jakiś czas, ja byłam po poronieniach i jakby to był taki bardzo wyczekany moment, kiedy on przyjdzie na świat i no i jakoś tak po prostu bardzo mocno w mojej głowie on jest jeszcze małym dzidziątkiem, które musi być przy mamie, ale tak naprawdę tak nie jest, bo on sobie świetnie radzi, wszystko rozumie, wiecie, tak ogarnia, naprawdę jest bardzo ogarniętym dzieckiem i w mojej głowie gdzieś jest ta taka stagnacja, tak, i no i też właśnie nie chciałabym przez to, że ja go widzę w taki sposób, no ograniczać go, nie? Że, że wiecie, że jest jeszcze małym dzidziusiem i tak dalej, bo wcale tak nie jest. W sensie jest jeszcze mały, no bo ma niespełna dwa lata. Natomiast no on sobie bardzo dobrze radzi i w, w życiu <laughs> tak ogólnie, i w grupie też. Także no, tak sobie chciałam do Was pogadać. To jest dla mnie właśnie smak lata. Truskawki ze śmietaną i z cukrem. I do tego makaron, wiadomo. Albo właśnie fasolka. No. A w ogóle obczajcie, co znalazłam w Żabce. Ten rożek, pamiętacie te lody takie, one były kiedyś w kubeczkach. I właśnie znalazłam rożek teraz. Koktajlowy, krówka kukułka, one zawsze miały kilka kolorów, pamiętam jak jeździłam do dziadków zawsze. Najczęściej właśnie w wakacje to mi, to nam dziadek, mi, mojej siostrze i mojej kuzynce kupował właśnie te lody i po prostu ja je kocham i do dzisiaj, jak na przykład chce mi się właśnie zjeść jakiegoś dobrego loda i tak dalej, to to są najlepsze, nie?
Hello everyone! Jestem po jednym egzaminie. Mm. Powiem tak, byłby prostszy, gdybym miała... Nie był taki trudny, ale myślę, że byłby prostszy, gdybym się na niego, do niego dłużej uczyła. Ale no tak nie było, więc po prostu był, nie był taki... Był spoko, ale myślę, że mogło mi pójść lepiej. Mogłoby pójść mi lepiej, gdybym trochę więcej czasu poświęciła. Ja sobie robię tak na studiach, że mm, sobie jakby wybieram, które przedmioty są ważne dla psychologa. Powiedzmy takiego, wiecie, że jak już będę pracować z ludźmi, jak będę mogła, to które przedmioty są ważne i, i które trzeba no tak umieć na wylot, takie bardziej właśnie praktyczne i tak dalej, a które są po prostu tylko czystą teorią do, do zdania i bo wiecie, to jest, ja jestem na pierwszym roku, więc jakby tych przedmiotów takich do zdania jest dosyć dużo, a takich praktycznych na razie jest mało. W przyszłym semestrze mi się zaczynają takie bardzo praktyczne, więc pewnie będzie ciężej i na pewno będę się dłużej przygotowywać, ale, ale no właśnie, tak robię. Hejka, słuchajcie, robię update. Dzisiaj jest poniedziałek, jestem po sesji i słuchajcie, jeszcze nie wiem, jak mi poszło, znaczy zdałam cztery na pięć egzaminów mam zdane. Natomiast no dzisiaj się dowiem, co z tym ostatnim egzaminem, bo no bo nie wiem. Dzisiaj plan jest taki, że jadę na paznokcie. Miałam ogólnie sobie zrobić przerwę, jeżeli chodzi o paznokcie, bo stwierdziłam, kupiłam sobie nawet te odżywki z mani- Manicurist, coś takiego. No i miałam sobie zrobić przerwę totalną od, od hybryd, od żelu i tak dalej, no bo stwierdziłam, że wiecie, teraz no jakby są wakacje, ciężko zaplanować też, kiedy iść na te paznokcie i tak dalej, no bo jest dużo rzeczy do, w sensie dużo rzeczy do zrobienia i tak dalej. No i ja ogólnie paznokcie robiłam sobie sama, natomiast stało mi się coś takiego, nie wiem, czy to będzie widać. Czekajcie, pokażę Wam tak. Że te paznokcie po prostu mi się mm, Połamały doszczętnie. Tak totalnie mam złamane pazury, yy, w ogóle jakieś wyszczerbione i tak dalej. I co mi kawałek odrośnie, to zaraz mi się znowu łamie. Nie wiem, czy to jest efekt tego, że robiłam sobie hybrydy sama i po prostu robiłam to nieumiejętnie, bo się na tym nie znam za bardzo. Czy co, ale yy, no ale właśnie, no po prostu yy, teraz jadę do kogoś, kto mam nadzieję, że mnie uratuje, żeby one mi chociaż, wiecie, zrobię sobie takie krótkie, ale żeby one chociaż mi odrosły, nie? Bo jak mi nie odros-, jak co mi odrośnie, to zaraz mi się łamie, więc mam nadzieję, że mi się uda to ogarnąć. Znaczy, że pani się uda to ogarnąć, bo ja tego sama nie ogarnę. To plan jest taki, że jeżeli e, zdałam sesję, to po prostu dzisiaj świętuję. Na terapii i na, e, i wieczorem, jak wrócę z terapii. Po prostu świętuję totalnie. Czyli co? Sobie pewnie jakieś dobre jedzonko zjemy z Matim, em, jakieś fajne picie sobie kupimy, bo oczywiście nie, nie pijemy alkoholu, więc wiecie, coś tam fajnego się może. Byliśmy właśnie dzisiaj rano z Zeuskiem na zdjęciu szwów, więc y, rana się super goi. Oczywiście zagoiła się na tyle fajnie, że, że, y, że szwy zostały zdjęte. Wygląda ogólnie dobrze. Y, cztery tygodnie jeszcze mamy takiego, wiecie, spokojnego, że musimy z nim na krótkie spacery, na y, no tak oszczędzać go, żeby on nie skakał i tak dalej, żeby się oszczędzał. I po czterech tygodniach będzie miał R T G i po tym R T G zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że już będziemy mogli chodzić na dłuższe spacery, pobiegać z nim trochę, żeby on się mógł wylatać, bo wiecie, jak on nie, nie ma takiego zapewnionego tego biegania i tak dalej, no to jest bardzo taki w domu pobudzony i szczeka na wszystkie auta przez okno i, i na rowery, i na hulajnogi, i na spacerze. Nieraz zdarzało nam się to, ostatnio zdarzyło nam się, że zaczął też właśnie szczekać na przejeżdżające auta, jak byliśmy na spacerze, więc on po prostu jakby nie ma gdzie spożytkować tej energii, no i znajduje sobie, wiecie, różne inne rzeczy do zrobienia, nie? I już nie mogę się doczekać, aż będę mogła z nim chodzić takie długie spacery, wiecie, gdzieś do lasu pojechać, żeby się z nim wybiegać, wyskakać i w ogóle, no to jest mega. Słuchajcie, nagrywam jeszcze z auta, patrzcie, jakie mam ładne paznokcie! Pani mi wyrównała te moje, które miałam, tragiczne. W sensie nałożyła mi tak trochę żel. O Jezu, ale deszcz pada. Nałożyła mi trochę żelu i po prostu jakby wyrównała do tej długości, żebym miała takie same. A na takich krótkich tak super wyglądają takie ciemniejsze kolory, więc sobie zrobiłam czerwony. No cudnie. Teraz czekam, aż one mi odrosną i jak mi odrosną, to będę mogła sobie zrobić jakiś inny, w sensie albo dłuższy, albo przedłużyć, albo jakiś, wiecie, coś, więc mega się cieszę. A więc tak, sprawa wygląda następująco. Moje piękne paznokcie zrobione. Ha, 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 ha. Mm, mm, Uh-uh. Byliśmy w outlecie dzisiaj, bo pojechaliśmy kupić... Co my pojechaliśmy kupić? A, grilla i ym, gofrownicę, bo nie mamy. W sensie, no po prostu nie, <laughs> nie jest to nic, co, czego jakby co jest niezbędne do życia. Natomiast chciałam chłopakom zacząć robić ym, gofry, a mieliśmy wcześniej gofrownicę z Lidla i tam, słuchajcie, zaczął się topić plastik. Więc stwierdziłam, że to chyba nie jest najzdrowsze, że się topi plastik, jak się robią gofry. No i po prostu wyrzuciliśmy ją i kupiliśmy taką w, u nas w outlecie Stefal, więc yy, wzięliśmy Stefala. Akurat była na promce i tam właśnie są fajne różne, i to jest jakby gofrownica i można wymieniać, że też toster. Wiecie czy nie wiecie, Witek jest bardzo dużym fanem Jordana. E, I on mógłby mieć wszystko z Jordana i jak widzi Jordana, to od razu chce to kupować. Natomiast wiecie, no ja sobie tak myślę, chociaż ostatnio zrobiliśmy taką małą głupotkę we Włoszech, że kupiliśmy mu buty po standardowej cenie w Adidasie i jakby obiecaliśmy mu to, więc no po prostu już tak kupiliśmy, bo mu obiecaliśmy. Bo on ma ogólnie na punkcie butów to naprawdę on jest crazy. W każdym razie no obiecaliśmy mu te buty we Włoszech i kupiliśmy mu po standardowej cenie, co było... No jakby nie, nie robimy tego ogólnie tak normalnie, bo, no bo to są, wiecie, buty dla, na chwilę, szczególnie, że on, wiecie, zdziera te przody i tak dalej, więc yy, zazwyczaj jeździmy właśnie do outletu po buty dla chłopaków, no chyba że kupuję jakieś takie, wiecie, w C C C czy coś, nie? No ale takie oryginalne buty to zazwyczaj właśnie w outlecie. No i znaleźliśmy fajne buciki. Nie są najmiększe, no takie nie są złe, nie? E, z Jordana. Właśnie, proszę bardzo, jest Jordan. Jordan musi być, to się musi zgadzać. E, no takie krótkie, czarne e, Jordany. I właśnie fajnie, że są czarne, bo e, może nie będą się tak brudzić. Bo Witek zawsze jak gdzieś jesteśmy, to on sobie wybiera jakieś jasne, jakieś, wiecie, białe, pomarańczowe i tak dalej. A ostatnio chciał sobie kupić, wiecie, to są, z Pumy są takie buty, te takie czerwone, takie po prostu jakby one nie miały podeszwy za bardzo i, i jemu się tak spodobały te buty, bo one były czerwone, takie jaskrawe bardzo. I po prostu musiałam e, siedzieć w sklepie, bo one są tak brzydkie, w sensie według mnie. One są tak brzydkie, że namawiałam go bardzo długi czas, żeby wyjść z tego sklepu i jednak nie kupować tych butów, że po prostu one się szybko zniszczą, nie? Więc jakby namówiłam go, ale po prostu to był hit. No i w każdym razie wzięliśmy te, te Jordany i słuchajcie, za, bo kupiliśmy Leosiowi też takie same, za dwie pary butów zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia trzy złote.
dwieście dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt osiem dokładnie. Mieliśmy stówę zniżki, mimo że ona, jedna para kosztowała sto sześćdziesiąt złotych, to jeszcze pięćdziesiąt złotych, czterdzieści osiem złotych było obniżki na niej, na, na jednej parze, bo było jakieś minus trzydzieści procent, więc w ogóle czajcie Jordany za sto dziesięć złotych? Fajne, bo one nie, ma, one nie mają sznurówek, tylko mają jeszcze te takie y, gumki tutaj, więc mega. Zaraz Witek przyjdzie z przedszkola, to zobaczymy, czy będą dobre. W razie co można wymieniać, także zobaczymy. W ogóle dostaliśmy właśnie wyniki badań Zeusa i Zeus ma jakiegoś pasożyta, nie? Świetnie. Będzie trzeba dalej szukać przyczyny chyba, nie wiem. Tak ten pan doktor napisał nam w mailu. Czy są tu też osoby, które mają tak jak ja jakiegoś, nie wiem co, na punkcie kubków, bo mam milion, mam dwa, dwa bidony te Bing, bo sobie życzyłam właśnie na jakieś okazje i tak dalej, bo super bidony i tak dalej, kupcie mi je. Więc mam to, mam w ogóle, czy tam trzy nawet Bing, jeden mam ten termos, potem mam jakieś inne w ogóle, w T K Maxie co chwilę sobie kupuję jakieś bidony. Kubków milion, że się niby zrobiłam porządek, nie, nie mieszczą się i tak w szafce. I oczywiście ostatnio jakiś viral na TikToku poszedł a propos tego kubka z Nespresso. Czemu? Czemu ja sobie to robię? Przecież one nawet, nawet nie mam ich gdzie włożyć. Po co? Po co mi kolejny kubek, jak mam ich po prostu milion pięćset?